Piotr Lesnau, Studio Bałtyckie, witam serdecznie. Dzisiaj w nieco innych okolicznościach przy Szpitalu Puckim. Ze mną starosta pucki Jarosław Białk.
Dzień dobry.
A jesteśmy tutaj po to, aby opowiedzieć o zmianach, które szpital przechodzi już od dłuższego czasu, no bo zmieniło się, ostatnio zmienił się bardzo mocno oddział wewnętrzny, wcześniej laboratorium, część administracyjna, no i pediatria.
Tak, to są te oddziały, które już są wyremontowane tak bardzo, bardzo gruntownie i już działają w nowej odsłonie. Pediatria działa od dwudziestego szóstego maja, od Dnia Matki. Od kilku dni działa zupełnie nowy oddział wewnętrzny, kompletnie wyremontowany, w zupełnie nowej odsłonie, nie do poznania, a w międzyczasie jeszcze wyremontowaliśmy i oddaliśmy do użytku zupełnie nowe laboratorium i część administracyjną, bo te są na tej samej kondygnacji szpitala.
I to wszystko jakby, te części, o których powiedzieliśmy, one są już gotowe, pacjenci z nich korzystają?
Tak, pacjenci z nich korzystają. No i czekamy na opinię pacjentów o tej infrastrukturze, bo wydaje się, że zbudowaliśmy ją znacznie powyżej potrzeb szpitala powiatowego. Więc mam nadzieję, że tutaj będzie dobra odpowiedź i dobre opinie.
To teraz zapytam się, jak w takim razie odpowiadają na to, no nie pacjenci, dajmy im jeszcze trochę czasu, ale lekarze, bo przecież wiemy, kiedy cały ten proces zmian się tutaj zaczął, to z kolei lekarze, no i też COVID oczywiście spowodował to, że sporo, sporo osób odeszło z pracy. No i jak teraz wygląda sytuacja kadrowa i czy widząc te zmiany lekarze chcą pracować w Szpitalu Puckim?
To właściwie się za chwilę okaże. Na razie, jeśli chodzi o oddział pediatryczny, udało się zebrać cały zespół z dobrym ordynatorem, który wydaje mi się będzie kierował tym oddziałem w taki sposób, abyśmy mieli efekty medyczne i oczywiście, żebyśmy mieli pacjentów i lekarzy. Jeśli chodzi o oddział chorób wewnętrznych, to tam sytuacja jest w miarę stabilna. Oczywiście zawsze jest ten efekt podbierania sobie, czy wręcz, wręcz podkupywania sobie lekarzy przez sąsiadujące z sobą szpitale, ale póki co wydaje mi się, że będziemy mieli dobre opinie w zakresie infrastruktury. A resztę zobaczymy, myślę, że też będzie się to dobrze rozwijało. Przynajmniej na razie mamy takie, takie odpowiedzi.
To teraz spójrzmy jeszcze na szpital tutaj od frontu, bo ta elewacja, no ona też niedługo odejdzie w zapomnienie.
Taki właśnie był plan, żeby najpierw wyremontować oddział pediatryczny na samej górze, potem laboratorium, część administracyjną, następnie tą część najniższą, którą widzimy, czyli oddział chorób wewnętrznych. I w tej chwili w trakcie sezonu turystycznego jesteśmy na zewnątrz. Nie możemy w środku pracować, bo po prostu przeszkadzalibyśmy znacznie zwiększonej ilości pacjentów, poszerzonej przecież o chorujących turystów. Więc z tyłu budynku w tej chwili trwają prace na elewacji i tutaj z przodu też już zaczynamy. A po sezonie turystycznym, pewnie gdzieś na wysokości września, będziemy chcieli wyremontować najniższą kondygnację parter tego nowszego budynku. I to pewnie potrwa gdzieś do grudnia. I potem przechodzimy na ten czerwony budynek z tyłu, gdzie czeka nas wiele niespodzianek na pewno.
To zaraz zajrzymy tam do tyłu, bo tam też jeszcze sporo zmian. Powiedzmy w tym miejscu jeszcze te wszystkie prace, które dotychczas się zakończyły, to jaki był ich koszt? No bo pieniądze niestety są tu bardzo ważne.
Tak, już liczę. trzy i pół, cztery, pięć, około sześciu milionów złotych. Tak na okrągło oczywiście, bo to są pieniądze z czterech źródeł, tak jak zawsze powtarzam, więc tak na okrągło około sześciu milionów złotych już zainwestowaliśmy.
Zostawiamy tą część, idziemy do tyłu. Z frontu szpitala przeszliśmy na tyły i można powiedzieć, że tu na razie jest ściernisko, a przynajmniej coś, co nie wygląda zachęcająco, natomiast w tym miejscu mniej więcej oraz po wyburzeniu budynków, które są po naszej prawej stronie, będziemy mieli tutaj nowy, nowoczesny blok operacyjny.
Dokładnie taki jest plan. Tutaj na tym nowszym budynku trwa remont elewacji, który za kilkanaście tygodni się zakończy. Ta elewacja zostanie, bo ona jest piękna, historyczna, pewnie kiedyś będziemy ją poddawać jakiejś renowacji. Natomiast rzeczywiście w tym miejscu, na tym podwórku ma powstać blok operacyjny. Czekamy prawdopodobnie jesienią, są takie zapowiedzi, ma zostać ogłoszony nabór dla szpitali i w tym naborze chcemy wystartować i tutaj zbudować blok operacyjny, który będzie połączony z tamtymi budynkami. Mniej więcej bardziej ze starą, mniej więcej gdzie widać klimatyzator i pod spodem zetkę, to tu ma być wejście, bo tam jest taka malutka serwerownia i tam będzie wejście do korytarza oddziału chirurgicznego.
A bardziej ze starą częścią.
I tutaj będzie dwukondygnacyjny na wysokiej piwnicy budynek, który będzie spełniał wszystkie te funkcje, które Spełnia ten bardzo brzydki budynek, czyli takie funkcje magazynowo-warsztatowo-garażowe. Jesteśmy po rozmowach z miastem i wydaje się, że miasto też się zgodzi, bo część tego budynku należy do miasta z drugiej strony. Miasto też się zgodzi, żeby wyburzyć i po wyburzeniu na parterze powstałyby, w takiej wysokiej piwnicy powstałyby te pomieszczenia, które tutaj są. Z drugiej strony od podwórka Urzędu Miasta garaże, natomiast wyżej byłby taki regularny, porządny, nowoczesny blok operacyjny.
No i ten budynek tu z drugiej strony, tlenownia, tak? Chyba też się zmieni? Czy, czy, czy też zniknie?
Tak, to ten budynek też zniknie, natomiast magazyn, pojemnik tlenu musimy mieć większy. To też COVID pokazał, że no, nie wystarcza. Szpitale właśnie miały problem przy tlenoterapii z dostarczaniem tlenu, więc ten zbiornik też zostanie przestawiony w inne miejsce, już jest zaprojektowane gdzie. I zależy nam na tym, żeby ten ogród był rzeczywiście ogrodem, tu się ładnie upiększy, tak samo zresztą z przodu. I mam nadzieję, że to będzie za jakieś dwa lata, trzy wyglądało zupełnie dobrze. Też planujemy likwidację tego budynku razem z miastem, bo on należy do miasta, więc zobaczymy, jaka będzie ostateczna decyzja, ale on też tutaj nie będzie komponował z tym nowoczesnym budynkiem bloku operacyjnego.
I tam mówiliśmy, że dotychczas na te oddziały to około sześciu milionów wydano. No ta część z tyłu na pewno będzie sporo droższa.
Tak, bo ten budynek trzeba zbudować od podstaw. W tej chwili trwa projektowanie, przygotowywanie dokumentacji projektowej. Mamy oczywiście program funkcjonalno-użytkowy, ale chcemy zrobić pełną dokumentację, dlatego że te nowe programy zapowiadane przez rząd wymagają właśnie takiego bardziej szczegółowego podejścia, a też już nie bardzo chcemy, chcemy czekać, bo programy się odwlekają, a potem jeszcze by trzeba było długo projektować. Więc w tej chwili trwa proces projektowania wszelkich uzgodnień, które są tutaj konieczne po to, żeby ten blok jak najbardziej funkcjonalnie i zoptymalizować go pod potrzeby Szpitala Puckiego, więc nie będzie miał, nie wiem, osiem sal, bo one nie są potrzebne, ale zakładamy dwie takie pełne sale operacyjne, jedną rezerwową, no i cała infrastruktura, która przy bloku jest potrzebna. I pyta Pan o pieniądze. Wydawało się, że powinniśmy się zmieścić w mniejszej kwocie niż teraz po prostu liczymy.
Mhm.
Ja nie chcę podawać tej kwoty, mniej więcej ją znam, ale ona może albo w górę, albo w dół się zmienić, ale myślę, że jesteśmy w stanie i to ogarnąć.
Zachęcamy do tego, żeby zajrzeć tutaj albo w media, żeby zobaczyć, jak naprawdę zmienia się i poprawia się sytuacja tej naszej lecznicy.
Tak, serdecznie zapraszamy, bo robimy to dla Państwa, dla mieszkańców powiatu puckiego, dla turystów. Oczywiście wszystkim Państwu życzymy nieustającego zdrowia i dobrej kondycji, ale jeśli będzie potrzeba, to ta placówka, mam nadzieję, spełni Wasze oczekiwania po remoncie.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był starosta pucki Jarosław Białk. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję.